Siemka, z tej strony Dawidos, witam was w kolejnym odcinku serii Poszukiwani Messi Cristiano Ronaldo, czyli dzisiaj sobie znowu pootwieramy kilka paczek. Na początek może rozegrajmy tutaj mecz z drużyną tygodnia na poziomie trudności Ultimate. Tutaj mamy w tej drużynie w tym tygodniu kilku dobrych piłkarzy. Royce jest jako lewy pomocnik, Jose Enrique na lewej obronie. Mamy też również Hummelsa z Borussii, drugi zawodnik. Także jest kilku ciekawych zawodników, których można by otrzymać w paczce. Jak widać, tutaj już prowadzę 1-0 z drużyną tygodnia. A tutaj przeprowadzam kolejną akcję. Tutaj Kleber przy piłce. Miesza, miesza się, zamieszał. Ciało do niej dobiega, podaje do Klebera. Kleber tutaj znowu kółko do Seedorfa. Seedorf w słupek. No i dobija tą piłę Kleber. Tutaj mamy 2-0. Taki wynik również został. Do końca meczu otrzymałem w sumie 2760 punktów z kolei za to, że miałem 1000 mecz za poziom trudności. Dostałem 1000 punktów i drugie 1000 jeszcze z bonusu, który sobie uaktywniłem, 10 meczów z 1000 czy 5 meczów z 1000 monet. Także teraz sobie przejdźmy tutaj do paczek. Dzisiaj tak się obudziłem i mówię, a spróbujmy otworzyć wszystkie paczki z Kubą Błaszczykowskim na okładce. Zobaczymy, czy to da jakiś efekt. Więc tutaj no, na razie mamy Benzemę, Harta, no, ponownie Benzema. No i jest Kuba. Także mówię, no czemu nie? Co tam mi szkodzi? Cena ta sama, także zobaczymy, czy to da jakiś efekt. No tutaj mamy pierwszą paczkę, w której znajduje się Begowicz. Może nie jest to jakiś dobry zawodnik jak na początek, ale no cóż, zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj wpadło jeszcze od razu trofi, 50 paczek otwartych, ale to tam mało istotna sprawa. Także tutaj kontrakty sobie powysyłajmy zawodników też do klubu i resztę skorzystajmy z szybkiej sprzedaży. Tutaj druga paczka, proszę, a w niej Palacio, czyli nie jest źle. To jest zawodnik Interu, 83 overall. Także no, nawet całkiem nieźle bym powiedział. No, lepsza paczka jak ta pierwsza. Tutaj jeszcze Evans, środkowy obrońca Manchester United. Z dość dobrym speedem, ale tutaj jeszcze kontrakty jakieś tam powysyłajmy wszystko to do jednorazowych. I resztę oczywiście sprzedajmy.
No i tutaj mamy paczkę numer 3, w której będzie... O, Falcao! O kurwa! Ha! Pięknie, zajebiście. Jeszcze tutaj mamy wersję 8.9. Aha! Faktycznie, bo był update. Kurwa. Super sprawa. Proszę, Falcao 89. Coś pięknego. Gdzieś podejrzewam, może 70 tysięcy wart. Jeszcze kondycha. Tutaj 4-3-2-1 formacja też na sprawę. Ale zajebiście, kurwa. Falcao. No i paczka numer 4. Tutaj Giovinco w niej. Całkiem nieźle. Też również około 5,5 tysiąca bodajże, może troszkę więcej uda mi się na nim zyskać, czyli prawdopodobnie paczka mi się zwróci. No jeszcze o nawet 2, 4, 6 kontraktów. No proszę, rzadko się zdarzy trafić 6 kontraktów. Także powysyłajmy je do klubu, czy tam na sprzedaż. No i teraz przyszła pora na ostatnią paczkę, a w niej znajduje się Rafinha. No może ta paczka już troszeczkę słabsza, ale i tak jestem zadowolony. Falcao, kurde, 8-9. Zajebiście. Tutaj trochę na nim zarobię. Także no jestem zadowolony, udało mi się nawet. Błaszczykowski przyniósł szczęście tym razem, ponownie. Także nie jest źle. Tutaj Falcao, Giovinco, Palacio też. No także no super. Także ja dziękuję tutaj za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam i na razie.